Cześć wszystkim! Dzisiaj przygotowałam obłędnie pyszne, piękne ciasto malinowa chmurka na biszkopcie z dużą ilością malin, z malinową galaretką, z lekkim, pysznym kremem i chrupiącą bezą na górze. Ciasto jest przepyszne, można zrobić w prostokątnej formie, można zrobić w okrągłej jako tort urodzinowy. Wszystkim polecam, zapraszam Was do przygotowania i do subskrypcji mojego kanału.
Najpierw przygotuję biszkopt. Do misy miksera dodaję jajka, dodaję cukier i wszystko ubijam na maksymalnych obrotach dziesięć trzynaście minut, zależy od miksera. Ubijam, aż masa mniej więcej potroi swoją objętość i gotowe. Mąkę i proszek do pieczenia przesiewam przez sito. Do ubitych jajek z cukrem dodaję przesianą mąkę, dodaję partiami stopniowo i bardzo powoli, delikatnie tą masę mieszam. Blachę mam o rozmiarach dwadzieścia pięć na trzydzieści pięć centymetrów. Wyłożyłam blachę papierem do pieczenia i przekładam masę na blachę i wszędzie równomiernie rozprowadzam. Piekarnik już mam w tym czasie rozgrzany, sto sześćdziesiąt stopni, góra-dół i pieczemy biszkopt dwadzieścia pięć trzydzieści minut, zależy od piekarnika, do suchego patyczka. I póki biszkopt się piecze w piekarniku, zajmę się galaretką. Do miski dodaję cztery szklanki gorącej, ugotowanej wody, dodaję malinowe galaretki i bardzo dobrze mieszam, żeby nie było żadnych grudek, żeby dobrze masa była wymieszana. I do galaretki dodaję maliny. Maliny mogą być świeże, a mogą być mrożone. Jeżeli są mrożone, to nie trzeba je rozmrażać. Dodaję maliny do galaretki i wszystko bardzo dobrze mieszam. Wkładam do lodówki, żeby galaretka zaczęła tężyć. W tym czasie biszkopt już się upiekł, teraz trzeba poczekać, aż całkowicie wystygnie. Kiedy biszkopt jest wystudzony, zdejmuję papier do pieczenia i przekładam biszkopt z powrotem na blachę wyścieloną papierem do pieczenia. Galaretka już zaczęła tężyć, nie jest jeszcze całkowicie stężała, ale nie jest rzadka, nie wylewajcie rzadkiej galaretki na biszkopt. Jest akurat idealna konsystencja, więc przelewam galaretkę na biszkopt i równomiernie rozprowadzam, żeby było tej galaretki wszędzie tyle samo i tyle samo malin. I wkładam ciasto znowu do lodówki minimum na godzinę, żeby galaretka całkowicie stężała.
A teraz robię krem. Do misy miksera wlewam mocno schłodzoną śmietankę trzydziestkę i dodaję do niej dwie łyżki cukru pudru wymieszane ze śmietanką fix. Ubijam na maksymalnych obrotach, aż śmietanka się ubije, będzie sztywna. Kiedy śmietanka się ubiła, dodaję do niej mocno schłodzony ser mascarpone. Ser mascarpone dodaję stopniowo, a potem ubijam na maksymalnych obrotach około minuty, żeby serek i śmietanka się połączyły i był taki sztywny, jednolity krem. Krem robimy tuż przed wyłożeniem go na ciasto. Galaretka już całkowicie stężała, więc przekładam krem na galaretkę i wszędzie równomiernie ten krem rozprowadzam. Ciasto potem wkładam znowu do lodówki i została tylko jedna ostatnia warstwa beza. Do suchej, czystej miski miksera dodaję białka i zaczynam ubijać. Kiedy białka się spieniły, dodaję stopniowo cukier partiami i ubijam na maksymalnych obrotach, aż beza zrobi się sztywna, cukier nie będzie wyczuwalny, beza nie będzie opadać. Wtedy to znaczy, że beza jest gotowa. Ubijanie bezy trwa około dziesięć minut, to zależy od miksera. Ważne jest też, żeby białka nie ubijać za długo, żeby białka nie przebić. Kiedy beza już jest ubita, dodaję łyżeczkę mąki ziemniaczanej, łyżeczkę soku z cytryny i włączam mikser na maksymalnych obrotach dosłownie na trzydzieści sekund, żeby tylko wszystko się połączyło. Blat wyścieliłam papierem do pieczenia, przyłożyłam sobie formę, w której będzie ciasto i zaznaczyłam sobie ołówkiem, jaką mniej więcej ma mieć wielkość beza. Żeby papier się nie ruszał i mi nie przeszkadzał, boki blachy troszeczkę posmarowałam bezą, żeby papier się przykleił. Piekarnik w tym czasie już mam rozgrzany, sto dziesięć stopni z termoobiegiem i piekłam godzinę i piętnaście minut. Ten czas pieczenia może się różnić plus minus dziesięć minut oraz temperatura plus minus dziesięć stopni, to zależy od piekarnika. Kiedy beza się upiekła, wyłączam piekarnik i zostawiam ją w zamkniętym piekarniku, aż beza całkowicie się wystudzi. Wystudzoną bezę przekładam na ciasto i ciasto znowu wkładam do lodówki na całą noc. Następnego dnia wyjmuję ciasto z lodówki, ostrożnie kroję i można się delektować. Zobaczcie, jakie jest piękne ciasto w środku, a jakie pyszne. Mm. Lekki, puszysty biszkopt, dużo malin, galaretka, kremowy, śmietankowy krem i chrupiąca beza. Co może być lepsze? To ciasto to jest niebo w gębie wszystkim. Polecam, jest bardzo pyszne, można się zajadać.
Ciasto jest rewelacyjne. Myślę, że dużo z Was już zna pewnie ten przepis, to już się robi taki klasyk malinowa chmurka, ale ja nie mogłam się powstrzymać i też nie zrobić u siebie na kanale tego ciasta, bo ono jest bombowe, ono jest bardzo smacznie, ono, ono też pięknie wygląda. Ja wczoraj miałam gości i wszystkim bardzo smakowało, każdy dostał kawałek na wynos, gości są zachwyceni, zadowoleni, więc ja też. Też tak naprawdę się stresuję, kiedy robię ciasto, jak ktoś ma przyjść, więc czasami coś mi tam nie wychodzi, ale malinowa chmurka się udała, mimo to, że robiłam ją dla gości, więc się mega cieszę i wszystkim Wam polecam koniecznie zrobić. Skuście się na to ciacho, naprawdę warto. Można zrobić w okrągłej formie i to będzie bardzo fajny prezent dla kogoś na urodzinki jako tort urodzinowy. Więc życzę Wam miłego dnia, koniecznie skorzystajcie z tego przepisu i koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jak Wam się udało, jak Wam się podoba ten przepis. Ja czekam mega na Wasze komentarze. No i oczywiście na Wasze zdjęcia, wysyłajcie mi je na Instagrama. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, udanego ciasta i do zobaczenia. Pa!